Dzień dobry, witam Was serdecznie na YouTubie dobre rowery kropka p l. Witam Was przy okazji kolejnego materiału. Dzisiaj będzie materiał, który będzie podsumowaniem pewnego testu, testu ciekawego produktu, myślę, produktu, o który często pytacie, bo tak się składa, że bardzo często zadajecie pytania dotyczące różnych rzeczy, które się na moich filmach pojawiają, czyli odzieży, akcesoriów, części, ciuchów, które najczęściej pojawiają się w taki milczący sposób, bo ja o nich nie opowiadam konkretnie, nie mówię za każdym razem, w czym jeżdżę, co robię, natomiast wy zwracacie uwagę na różne rzeczy i potem pytacie się o to, jak się sprawdzają, co mogę o nich powiedzieć, co jest ważne. Ważne jest to, że rzeczy, które ja testuję, które po jakimś czasie Wam rekomenduję lub nie, to są rzeczy, które sam sobie kupiłem, bo YouTube i rowery w Polsce działają tak, że nikt mi rzeczy nie daje, ani mi nie płaci za to, żebym Wam coś o nich konkretnego powiedział. I myślę, że to jest ogromna przewaga tego kanału i tego, co tutaj robię nad klasycznymi portalami rowerowymi, w których też miałem przyjemność swego czasu w życiu pracować i różnymi tytułami prasowymi, gdzie jednak firma dająca części, akcesoria i gadżety do testów wymaga przynajmniej podesłania materiału do akceptacji, tudzież korekty. U mnie macie rzeczy, które naprawdę testuję, które sprawdziłem i te rzeczy, które pojawiają się w takich materiałach jak dzisiaj, czy przy okazji właśnie podsumowań testów, to są rzeczy, na które zdecydowałem się w świadomy sposób i na które wyłożyłem własne pieniądze. I dzisiaj będzie taki produkt. Będziemy sobie rozmawiać o butach rowerowych, butach, które część z Was zna, butach, które mnie bardzo zaciekawiły, które przetestowałem przez ostatnie pół roku, czyli butach Shimano X C pięć, a w zasadzie butach C X pięć, jak niektórzy woleliby powiedzieć. Nazywają się te buty X C pięć, ale w praktyce ich charakterystyka sprawia, że są butami stricte przełajowymi i stąd to C X pięć byłoby bardziej adekwatne. Dzisiaj lecimy z podsumowaniem tego, jak się te buty sprawdziły. Zacznijmy od tego, że kupiłem te buty w konkretnych celach. Miały być one dla mnie butami do gravela, do przełajówki, bo chciałem troszeczkę w zimie się pościgać na przełajówce, pojeździć na jakieś ustawki. I ogólnie rzecz biorąc miały być butami, które miały mi dać możliwość przetestowania koncepcji sznurówek. I nie ukrywam, że tutaj chodziło też w dużej mierze o bajer. Byłem bardzo ciekawy, jak się sznurówka w butach rowerowych będzie e, sprawdzać i to jest dobre rozwiązanie. Buty zakupiłem e, wiosną zeszłego roku i tak naprawdę jednym też z argumentów, żeby je kupić, było to, że buty, których dotychczas używałem w tego typu konwencji, czyli buty Bontrager Espresso, miały zbyt łagodną rzeźbę bieżnika i były wykonane z gru-, bardzo grubego materiału, który miał swoje plusy, bo były trwałe, natomiast minusem tych butów było to, że bardzo długo schły. Ja szukałem butów, które będą dobre właśnie na wyjazdy gravelowe, nawet na wyjazdy szosowe, ale które będą lekkie, cienkie i będą bardzo szybko, y, wysychały. Stąd wybór tych konkretnych butów. Rozmiar oczywiście czterdzieści cztery. Też o to często pytacie. Ja normalnie w normalnych butach noszę czterdziestkę dwójkę, czasami czterdziestkę trójkę. W przypadku butów Shimano zawsze jest to czterdzieści czwórka, jeżeli chodzi o rozmiar. W przypadku butów Bontragera jest trochę inaczej. Miałem buty czterdziestki czwórki, natomiast w przypadku butów na przykład M T B, tych szerszych, w przypadku Bontragera zdarzało mi się mieścić w czterdziestkę trójkę, więc z tym problemu nie było. Shimano lubi sobie zawyżyć tą rozmiarówkę. Jeżeli chodzi o buty, dostępne były w dwóch kolorach. Każdy kolor był dostępny w wersji z dwoma kolorami sznurówek. Ja się zdecydowałem na te pomarańczowe. Buty tak wyglądają po pół roku dość intensywnej eksploatacji. Muszę powiedzieć, że naprawdę są mega, mega trwałe i ich największe plusy to jest właśnie łatwość czyszczenia i łatwość suszenia. Są wykonane z bardzo cienkiego materiału, który ma taką powierzchnię przypominającą trochę sztuczną skórę. Absolutnie nie jest to skóra. Mamy tutaj takie małe wypustki, które nie wiem, co mają dawać, ale w praktyce bardzo, bardzo łatwo się te buty czyści. Ja w większości przypadków, jeżeli ja naprawdę nie utopię ich w jakimś głębokim błocie, ich nie zakleję błotem, po prostu przecieram je szmatką do czyszczenia butów, taką nawilżaną do czyszczenia obuwia i to w zupełności wystarcza. Teraz buty były utopione w błocie, wytarte szmatką, jak widzicie, wyglądają całkiem, całkiem e, nieźle. Więc na pewno na plus bardzo dobra wentylacja, są cienkie, w lecie nie jest w nich gorąco. Jeżeli chodzi o zimę, no to coś, co jest dobre w lecie, nie może być siłą rzeczy dobre w zimie, więc w zimie wymagają oczywiście ubrania grubej skarpetki plus dobrego pokrowca na buty. Ja w zimie używam pokrowców Endura M T pięćset. Może nie wyglądają na szosie zbyt filigramowo, ale za to są naprawdę ciepłe i trwałe. Plus za podeszwę, bardzo przyczepna, dobrze się w tych butach biega, dobrze się chodzi i z tym nie ma żadnego problemu. Bloki są dobrze chronione przed, przed błotem, aczkolwiek w przypadku Shimano i bloków Shimano S P D i tak jest problem z tym, że jak łatwo je zapchać blokiem, więc potem trzeba kopać po pedałach i to wszystko odsyfiać. Miękka podeszwa, tutaj Shimano reklamuje, że jest guma Michelin. Nie wiem, nie będę tego weryfikował, w każdym razie podeszwa jest naprawdę spoko. Nie widzę żadnych śladów zniszczenia w tych butach. Takie typowo drażliwe punkty dla Shimano, jak na przykład tył cholewki, nie wyciera się, nie ma tutaj żadnych przetarć na razie, z tym nie ma problemu. Nie miałem żadnych problemów, nie wiem, z urwaną sznurówką, z tego typu elementami, więc jeśli chodzi o ten konkretny model butów, naprawdę mogę się o nich wypowiadać w samych superlatywach, natomiast trzeba sobie powiedzieć o minusach związanych z tą koncepcją. Sznurówka jest ultra wygodna i te buty się świetnie sprawdzają do takiej bardziej rekreacyjnej jazdy, ale też na wiosnę próbowałem w nich trochę pojeździć na szosie i tu niestety pojawia się problem. Jak dobrze wiecie, ja jeżdżę na szosie w butach i w pedałach M T B z tego prostego względu, że dużo chodzę, schodzę z roweru, robię zdjęcia, nagrywam filmy i nie mogę mieć po prostu typowych butów i pedałów szosowych, bo zbyt szybko odzierałbym bloki i po prostu byłoby mi niewygodnie. Nie powstałoby dużo fajnych zdjęć, myślę. Więc jeżeli chodzi o szosę, niestety ta sznurówka nie trzyma zbyt dobrze. Nie wiem, czy to jest wina samej koncepcji wiązania na sznurówki, czy to jest bardziej wina tych konkretnych sznurówek, bo na przykład Giro w butach na sznurówki robi nie takie zwykłe sznurówki, tylko sznurówki z takiego specyficznego materiału, który ma taką chropowatą, łuskowatą powierzchnię, on dużo lepiej zaciąga się podczas wiązania. Tutaj niestety jest z tym problem i buty są bardzo wygodne, ale czuć, że przy takich bardzo dynamicznych przyspieszeniach, przy, przy takiej sytuacji, jak nie jesteście turbo wylajtowanym kolarzem, tylko ważycie trochę więcej, macie trochę więcej siły, chcecie przyspieszyć, to czuć, że stopa pracuje bardziej niż w butach chociażby na klamry. Ja te buty bezpośrednio porównuję do starego modelu Cross Country od Shimano X C dziewięćdziesiąt i no tam trzymanie stopy jest zupełnie inne. Czujemy po prostu tą dynamikę, jeżeli przyspieszamy, to czuć, że przekazujemy moc na pedały, a nie rozciągamy sznurówki butem. To naprawdę jest, jest odczuwalne, więc nie nadają się te buty absolutnie do żadnego ścigania na, na szosie, ani do bardziej dynamicznej jazdy na szosie. Tutaj zbieramy wszystkie minusy, zbieramy fakt, że bloki są, e, trzymanie, podparcie stopy nie jest tak dobre jak na szosie, co jest klasyczne w pedałach M T B, a przy tym wszystkim niestety widać też to, że e, po prostu to trzymanie sznurówki nie jest tak dobre. Coś za coś, z drugiej strony faktycznie, jeżeli szukacie turbo lekkich, szybko schnących, łatwych do czyszczenia i trwałych butów, które dobrze by się sprawdziły podczas nawet takiej codziennej eksploatacji, bo te buty wyglądają tak, że spokojnie można sobie w nich też przejść gdzieś na co dzień, dojechać w mieście i naprawdę są bardzo wygodne, to tak sprawdzą się rewelacyjnie. Natomiast jeżeli chcielibyście zobaczyć, jak się jeździ w sznurówce na szosie i szukacie tego typu butów jako alternatywy dla dobrze trzymających stopę butów szosowych czy butów M T B, to absolutnie nie jest to dobry pomysł. Ja jestem z tych butów bardzo zadowolony, bo zacząłem już szukać butów do gravela nowych, mimo tego, że tym butom nic nie dolega, ale ja mam tak, że lubię po prostu wykorzystywać możliwość nagrywania filmów dla Was do testowania nowych rzeczy, czyli staram się co pewien czas nawet niezłe produkty zmieniać po to, żeby mieć nowe tematy, żeby Wam pokazać nowe, e, jakieś nowe trendy, nowe technologie, nowe rozwiązania i żebyście mieli taki uczciwy feedback, jak to, jak to się sprawdza. I mimo tego, że zacząłem szukać nowych butów, to nie jestem w stanie na razie znaleźć nic równie ciekawego. Są bardzo dobre, interesujące mnie buty, które by się sprawdziły na gravelu, na przykład od Fizika. Są fajne buty właśnie od Giro, ale to są naprawdę bardzo, bardzo duże pieniądze. W tym swoim przedziale cenowym Shimano okazało się moim zdaniem świetną propozycją i patrząc po tym, że na razie nie znajduję racjonalnego cenowo konkurenta, to pewnie ze mną jeszcze w tym sezonie zostaną i będą katowane dalej właśnie na gravelu, w błocie i podczas takich codziennych przejazdów, gdzie, gdzie używam pedałów zatrzaskowych. Dzięki za uwagę, dzięki za ten odcinek. Jeżeli macie jakieś pytania co do tych konkretnych butów, oczywiście piszcie w komentarzach, postaram się odpowiedzieć i jeszcze jakieś fakty naświetlić. Dzięki. Pamiętajcie też o subskrypcji naszego kanału. Do zobaczenia. Cześć.